Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Left 4 Dead 2. Oczywiście ze mną jest stała ekipa, a mianowicie Deseo. <laughs> Dzięki. <laughs>
Cześć.
Torgus. Biorę wszystko na klatę.
Siemka!
<laughs> I Frodo. No dobrze.
Jeszcze Frodek się jeszcze podrapał po
Jestem.
Słuchajcie, zanim pójdziemy, bardzo ważne pytanie.
głowie.
Z poprzedniego odcinka nauczyłem się jednego.
No.
Czy siku i kupa zrobione?
Tak.
<laughs> Okej.
Tak, ale wiesz, no ja nie powiem, że
Tak.
Różnie może być.
właśnie w trakcie może różnie być,
Człowiek w tym wieku.
Dobrze, ale idziemy teraz.
dokładnie.
Mamy teraz wycieczkę, więc...
Zwieracze nie trzymają.
Tak. <laughs>
O Boże.
Jako opiekun wycieczki ja tutaj dbam o wszystko. Siku, kupa zrobione, miś w teczce, idziemy. <laughs>
O, Jesus.
Któreś autko tu wybuchnie? Szybciej by było.
Nie, tutaj nie. Jesteśmy na autostradzie, jak sami widzicie, jest korek, więc ponownie musimy iść.
Czekajcie. Czemu ja nie mogę strzelać?
No nie gadaj, Deseo.
<laughs> Czekajcie.
No nie, nie, nie róbmy tego kolejny raz.
Dobrze, to wy idźcie tam z przodu, a ja jestem z Deseo.
Słuchajcie, dzisiaj po prostu każdy z nas ma jakiś problem z tą grą.
Przypomnij sobie opcję. Przeładowanie, zmiana.
No <laughs> zaraz będziemy to powtarzać.
Nie, nie będziemy, absolutnie.
<laughs>
Chciałabym teraz... Dobra, już teraz mogę, ale chciałabym teraz w takim razie tą drugą broń.
A wzięłaś w ogóle drugą broń? Tak, wzięłaś. Widzę, na plecach masz.
No. Apteczki też pobraliście, tak?
Dobra, mam.
Ja miałem od razu z automatu
Tak, tak, tak.
Tak? Mi
apteczkę.
Aha, a teraz...
się wydawało, że tam.
No dobra, <laughs> możemy iść.
Dobra.
Jezus Maria, co tu się dzisiaj dzieje?
No to chodź. <laughs>
Słyszę tutaj jakieś jęczenie.
Biorę Młotowa.
Coś tam słyszę. Aha.
Tak, coś jęczy. Coś tu było w tym aucie? Nie.
Młotow był.
Karnister jest, widzę.
Jezu!
Powiedziałam.
<laughs>
Kurwa.
O kurde.
O, dobra. Nie wiem, czy... A, nieistotne, po prostu podpalone.
Wow. <laughs> Nieistotne, podpalone. Zadyma zrobiona.
O, Jockiego słyszę gdzieś.
No właśnie słychać go tutaj, no.
Gdzieś słychać. Mhm.
Zaraz się komuś rzuci na łeb, ja wam mówię.
No, w poprzednim odcinku to Torgusa bardzo polubił. Nie wiem, czy tam się dalej z nim zaprzyjaźniasz.
Tak.
Nie, ja nie chcę go już w tym odcinku.
<laughs>
Przyjaźnisz się.
O, a niestety on teraz do mnie.
O, Sylwek tym razem ciebie polubił bardziej.
<laughs>
O nie.
<laughs> Dobra, ała.
Jezu.
No, zdradzę wam, że to jest jedna z moich ulubionych map.
O!
O!
Tak, zobaczycie piękną lokację.
Pomóżcie, pomóżcie mi.
No Boże, a mnie ciśnie jakiś typ.
Zakapturzony.
Jeszcze idą, czekajcie.
Mhm, dobra.
O Jezu, zaciąłem się w beczkach.
Musisz mówić, których samochodów mam nie tykać, bo ja sobie po nich tak skaczę, że...
No powiem ci, że tutaj nie ma żadnych samochodów z alarmem.
Okej, to dobrze.
O, co to jest? Biorę to.
Kto tam? Aha, Frodo został.
Coś tam. O, czekajcie, tu jest broń, jakbyście chcieli.
Jest, jesteś?
Tu jest amunicja.
Ale nie wiem, czy to jest shotgun.
A, to jest ta sama.
Aha, to sama? Dobra.
Aha, dobra, to chociaż wezmę sobie Palanta.
Wow.
Boże, my Deseo tak pognaliśmy, zostawiliśmy ich z tyłu.
No ale grunt, że nie jesteście w pojedynkę, to byłoby gorsze.
Co to jest?
O, tu jest adrenalina.
Naboje. O.
Chcesz? Weź sobie.
A i słuchajcie, i naboje tu są, tak?
Frodo, weź sobie.
Wzięliście sobie.
Wzięliśmy, znaczy ja wziąłem, nie wiem jak Desełko.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Nie, nie brałam.
Tu jest, to cofnij się troszeczkę, możesz sobie wziąć.
No to cofnij się tam przy aucie.
Dobra. A co nam daje ta adrenalina?
Znaczy adrenaliny nie ma, ale możesz się zaopatrzyć w amunicję
Nie, tam amunicję masz, amunicję. Adrenalina już
A, to tak chcę.
świeżą.
Mhm.
Frodo wziął.
O kurde, uwaga.
Dobrze, teraz znajdziemy się w...
Czy...
O, boomer, super. Znajdziemy się w motelu.
Uwaga, uwaga!
Jezu.
Słuchajcie, tutaj możemy się rozdzielić. Proponowałbym, żebyśmy nawet parami poszli. Bo mnóstwo pokoi do zbadania.
Mhm.
To co, to wyjdziecie na prawo?
Można sobie tak poeksplorować. I spotkamy się, powiem.
To idziemy Frodo na lewo?
Tak, tak.
Dobra.
No to Natalia, chodź tutaj do tego biurowca.
Mhm. Idę, idę.
Do biura.
Jezu, flamingi tutaj jakieś.
Czekaj, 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 muszę pozabijać.
O, amunicja, amunicja.
Okej.
Oj, dobrze, dobrze.
Dobra, tu jakaś broń jest.
Jakaś broń też u nas tu jest, ale nie wiem co to jest.
A to są te shotguny, wiesz? Takie ciulowe.
A, to są te shitowe.
Mhm.
Mhm.
Może coś ciekawego znajdziemy.
Kuźwa no.
Z tej strony. Czekaj, bo jeszcze tego tu
O, tu
Czekaj, czekaj, bo tu się wspina
trzeba.
karnister. Ja wezmę ten karnister.
ktoś. O.
A my też mamy dwa.
No mamy.
A do czego to? Coś...
Wiesz co, jak będzie horda, to po prostu można
Aha, do podpalenia,
Aha.
Wow, jak jest.
tak?
Smoker, smoker, smoker.
Słychać, uważaj, słychać tego takiego małego.
Aha, dobra, ała, ała.
No, słychać, słychać.
O.
Jockey, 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 jockey.
To już, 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 już.
Dobra. Dobra, to... Aha, tutaj uwaga, tu jest samochód z alarmem. No tutaj...
A mówiłeś, że nie będzie, wiesz co?
Ale no to sorry. <laughs>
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 Wow.
O, defibrylator jest też.
Ja patrzę, że tych tutaj pomieszczeniach nic nie ma.
Bo oni tutaj cały czas napierają, nie mogę wejść.
Aha, dobra, mamy tutaj kampanię.
A jest coś w tych pomieszczeniach?
No właśnie w tym jednym nic nie było, tutaj też nic nie widzę.
Tu coś.
Boże! Żygacz!
Wiem, wiem.
Kuźwa, nie mogę się ruszyć i stoję w tych
Gdzie ty jesteś,
Auć,
żygach.
Sylwek?
auć, też nie mogę.
A tu jesteś.
Dobra, to chodź Natalia do nich, pomożemy im.
Mhm.
Bo w sumie to w tym kierunku powinniśmy iść.
O Boże.
Dobra. Ja wezmę ten karnister, on może się przydać. I idziemy tam, gdzie jest Torgus.
Tu coś jest.
Dobra.
Tu jest apteczka i adrenalina i piła mechaniczna biorę.
Tak, i właśnie, tak, i w tamtym kierunku idziemy.
A tu?
O, jest apteczka, kto się leczy? Myślę, że ja, bo ja mam najmniej.
Mhm.
A ja mam jeszcze pilsy, to sobie wezmę.
I dwa zastrzyki są.
Apteczka, aha. Ktoś, zabieramy tą apteczkę, no.
Tak, ja wziąłem. Niech ktoś
Ten
I ktoś adrenalinę
weźmie.
zastrzyk mogę wziąć, mogę
chce? Ktoś chce
Dobrze.
wziąć.
adrenalinkę? Uwaga.
Dobra. I idziemy teraz na górę.
Czekajcie. A, okej.
Dobra.
Mhm.
Aha, karnister. Tak, tutaj do pokoju można wejść.
Ale w nich ktoś w ogóle jęczy,
I tu jęczy.
Może być, niekoniecznie.
bez kitu.
To nie ta witch?
Ogólnie tutaj.
Możliwe, że to witch, no.
Tu coś jest. Co to jest?
Tutaj idziemy.
Pilsy mam.
Ja już nic nie wezmę, mam full ekwipunek.
No właśnie o to chodzi. Po prostu, żeby nazbierać, mieć full i wtedy możemy iść dalej.
Ja też mam pilsy tutaj u mnie. U mnie są pilsy jak coś.
O, to chodź, chodź Torgus, bo sam zostałeś. Albo...
No czekajcie, bo ja chcę obadać te pomieszczenia tu.
Dobrze, to idę do ciebie, tak żebyś sam nie był.
Znaczy, tu i tak nic nie ma, w sensie nie ma żadnych zombiaków.
Ale wiesz co, chodzi o to, że wiesz, będzie jakiś...
A!
Wow!
Jezu!
Jezu!
Ała!
O, matko.
No to jesteśmy wpierdzieleni.
Dobra, dobra. Mariusz, chodź, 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 chodź do nich.
No już biegnę, biegnę.
O kurde, zginiemy.
Nie, nie
No.
A co się tam zadziało?
zginiecie, ja już idę.
No, zaatakował jeden i drugi.
Nieciekawie.
O nie.
Ale mnie...
Ale jak mam tam Aha, tu.
No ja już czarny ekran.
Czekajcie, bo ja nie wiem, jak tam przejść. Czy się... Aha, przez okno?
Dobra, ale spokojnie, Deseo, ja ciebie uratuję, bo widziałem defibrylator. To ulecz się Frodo, a ja pójdę po...
Uwaga, idzie.
Ja mogę uleczyć. A, bo ty masz apteczkę, tak?
Ja pójdę po defibrylator.
Masz apteczkę, dobra.
Tak, tak mam.
A był ten?
Tak, widziałem.
Defibrylator? <laughs>
<laughs>
Kuźwa, nie umiem tego słowa, słuchajcie, nigdy tego nie wypowiem, no,
Gdzieś go tu widziałem.
A czekajcie, bo to była desełko, ja jej zabrałem apteczkę.
poprawnie.
Dobra, to zaraz ją wyleczę. No to macie to? Gdzie to masz?
No
Aha, poszedłeś.
Mam, już idę.
Sylwek pobiegł, ale Sylwek, jak ty tam sam jesteś, jak ktoś się na ciebie rzuci, to też tak słabo.
No to będzie słabo, tak, ale ja tutaj na szczęście poradziłem sobie z Hunterem.
Tu jest też jakaś adrenalina, nie wiem.
Dobra, już cię leczę. Znaczy, może nie leczę, tylko przywracam do żywych.
A gdzie Deseo w ogóle leży?
Tu, na schodach.
O, tutaj.
A, okej.
Już jesteś. O, wiedźmę słyszę.
Ładnie.
O Jezu, jaki dziwny obraz był przez chwilę.
Tam jest coś.
Mhm.
Dobra, ja ją strzelę.
Spoko, dziękuję bardzo.
Witch!
No jednak.
Tak, jest, jest, jest. Ona mnie goni, ona mnie goni, więc możecie do
Ale...
No tak, bo on ją rozjuszył.
niej spokojnie strzelać.
No tak, goni cię, wejdzie na mnie.
O,
O Boże, nie, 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 nie.
No fajnie!
słuchajcie, horda przyszła. Przy okazji.
Masakra.
Jezu, słyszę,
Zabiliście tą witch?
Zajebiście, ja mam...
ała!
Już ci pomagam.
Jeszcze ja mam słabą broń.
Jezus, takie miałem.
A ta Witch jeszcze żyje jaka Franca.
Miałem.
Dobra, już, już poszła. Widzicie, załatwiłem ją.
Tak, ale ja tutaj mam
Już,
Jezu, idą.
kasę,
już, już idę, już idę, już idę.
Idą.
O, <laughs> rzeczywiście.
bo zostałam z beznadziejną bronią.
Dobra.
Szkoda, że nie mam tamtej po zmartwychwstaniu.
Ale wiesz co, masz tam, jest tam, leży.
Tak, tak, jest, jest.
Aha, no to idę.
Więc śmiało możesz ją wziąć.
To idę, żeby znowu na
Tutaj masz.
W ogóle w którym my kierunku teraz mamy iść, bo ja już się
mnie coś nie wskoczyło.
Ja pokieruję, spokojnie, ja wiem, gdzie
pogubiłem.
A, jest
Okej.
jesteśmy.
faktycznie.
Czekaj, Frodo, no bo ja mam praktycznie...
O, smoker.
Wstawaj tu.
Dobra.
Dobrze, chodźcie na dół. Tutaj musimy pójść.
Okej.
Tylko też by się przydało leczenie. Dziękuję.
O. Bo ja mam i tak sporo tego życia jeszcze. No ja już nie mam apteczki.
A to ja
Gdzie teraz?
Chociaż...
mam jeszcze tą apteczkę. A nie,
Tędy.
Mogę ci adrenalinę.
nie mam jej.
Mogę adrenalinę...
O, pomóżcie, pomóżcie.
A. Mogę adrenalinę komuś?
Dobrze.
Dałem ci.
Frodo, ja bym proponował, żebyś uleczył Deseo.
Jak ja mam sobie to wbić?
No właśnie nie wiem.
Nie, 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 szkoda, szkoda adrenaliny, lepiej uleczyć.
No właśnie.
Którym to było? Tym. O, dobra.
Prawym przyciskiem.
Dobra, mam.
Dobrze, więc po takiej małej przerwie, moi drodzy, idziemy dalej.
Dobra.
Wycieczka śmiało do przodu.
Ale fajne klimaty tutaj, powiem wam.
Tak.
No, no. Tam w oddali w ogóle widać wesołe miasteczko, widzicie?
I teraz...
Tam.
Tak, właśnie o tym mówię, właśnie to mi się najbardziej podoba w tym.
No.
Dobra, chodźcie tutaj, tutaj mogą być jakieś rzeczy.
Mhm.
O, dobrze.
O, tu jest amunicja. O, tu jest butelka, ja ją wezmę.
Tutaj też jest coś.
Amunicję, słuchajcie, ja tę amunicję rozłożę. Skorzystajcie z niej.
Tu jest super.
Chętnie, chętnie, chętnie.
Wszyscy.
Podnosisz amunicję wybuchową. Uuu.
O,
Amunicję
O,
uwaga.
wybuchową?
jockey.
Zajebiste to jest.
Ała! Już mnie wziął.
Zginął?
Nie.
Nie.
O, dobra.
No masakra, ile on ma życia.
I teraz słuchajcie, jest tutaj taka ślizgawka. Można teraz ładnie sobie zjechać.
O, fajne to było.
Pięknie. Frodo tak samo. Nie zostawiaj tam sam, bo jak... Bo ktoś cię weźmie.
Jezu.
I tak samo i tutaj.
Zeskakujemy?
Tak, zeskakujemy.
No dobra.
Wszyscy na sam dół.
O Jezu, jakie tu towarzystwo.
O, Jesus.
Już mnie ktoś ciśnie.
O Jezu, tu jeszcze ktoś się drze.
No, kolejny mnie ciśnie. Spoko.
Dobrze.
O, jak mnie przycięło grę.
Jesus.
O.
Jezus Maria, nie wiem, wszyscy się na mnie rzucają po kolei.
Ja pierdzielę.
Dobra, dobra, już, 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 już. Załatwiłem ich ogniem.
Co to jest to?
Gdzie jesteś, Torgus? Dobra, masz tutaj adrenalinę.
Nie mam już naboi.
Trzymaj, chłopie.
Kurde.
Okej, dzięki.
Dobrze, idziemy przed siebie, chodźcie.
Ja pierdzielę, nie mam już broni.
Torgus, a ty się leczysz, czy co?
O, tu jest amunicja, tu jest amunicja.
O, to ja poproszę.
No ja już nie mam apteczki,
Gdzie?
Tu, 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 tu.
więc...
Gdzie ja stoję?
O, idę.
Nikt z nas nie ma apteczki już, więc ciężko.
<clears throat>
Wziąłem tylko tą adrenalinę, a ona gówno
Nie, mam teraz zmienić broń.
Z tyłu mamy hordę, tylko że ona na razie się skupiła na żygach boomera.
dała.
Ale dobra.
<laughs> Okej.
A to ja rzuciłem jakieś żygi właśnie, jakąś fiolkę czy coś.
Zastrzeleni są. Aha. Tak, tak, tak. Dobra, idziemy dalej. O, słuchajcie, jest apteczka. Kto się leczy?
Ja nie wiedziałem, że to tak działa.
Torgus się leczy.
No już idę tam.
Ups, załatwiłem się głupio.
Ała! Kurde.
A akurat musiałem przeładowywać w tym momencie. Aha, dobra, obrzygał mnie.
Uwaga, lecą znowu. Cała
Dobra, tu jest.
Słuchajcie, pamiętajcie, że my nadal gramy na hardzie, to nie są przelewki.
horda.
Tak, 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 oczywiście, tutaj bez zmian.
Wow!
Jockeyman nie ma.
Jezu.
Pomocy!
No strzelam, strzelam, ale... O.
Ja w jakieś drzewo strzelam, <laughs> nic nie widzę tu.
<laughs>
Bez kitu jakie krzaczory.
Dobra, i teraz tutaj na górkę.
Na górkę, tu.
Na jaką górkę? Aha.
Tutaj.
A tu, dobra. Uwaga z tyłu.
Dobra, wy się tam dobrze trzymacie, ja nieco gorzej.
Dać ci tą adrenalinę?
Nie, nie trzeba. Adrenalina...
O kurde, ile tu jest.
No, trochę tu ich jest. Już jesteśmy prawie...
Chodźcie na moją piłę.
A, i uwaga, uwaga, ten samochód to jest pułapka, to jest alarm, więc nie strzelać.
Który?
Na wprost, taki świecący.
A dobra, jest.
No jest, jest.
Mhm.
Ej, ale coś mnie... Okej.
I już jesteśmy u bram wesołego miasteczka.
A to już jest koniec tego pierwszego epizodu?
Tak, tak, tu już jesteśmy na miejscu. Wchodzić do budy.
<laughs> Do budy.
Okej.
A tu.
O.
Chodź, Frodo.
O, moja apteczka.
Dobrze.
Idę, idę, idę.
Jest apteka.
Świetnie.
Bierz co trzeba.
Dobra, uleczę się.
Zamykamy?
Zamykamy. I sobie poradziliśmy.
No i ładnie nam pykło, słuchajcie.
Dobra.
Bardzo dobrze. No, Torgus.
Witch.
Oj tam, oj tam.
Wiedźma, tak, nie ma z tobą szans. Masz na nią sposób.
No. No bo mnie ta Franca wpieniła, no. Cały czas tylko jęczała, krzyczała, denerwowała mnie.
Okej.
Dobra, tutaj jest Magnum. Pamiętajcie, Magnum, jeden strzał i leżą zwykłe zombiaki.
Magnum, ten pistolet taki, tak?
Tak, tak.
Tak.
Okej.
No ja tak mówię Magnum, chociaż nie wiem, czy to jest Magnum.
Dobra, biorę go. Jeszcze chyba nie korzystamy z tej broni.
Dobra, i jesteśmy już w wesołym miasteczku.
Whispering Oaks? Oaks, okej.
Oaks. Whisper to są szepty.
No ja jeszcze mi się nie załadowało.
Amusement Park, okej.
No widzę, że... O, już jesteś.
Nie.
Kto tak pierdzi?
Uwaga, bo słychać.
To, co tam pierdzi, to jest clown.
Ja myślę, że to któryś z przeciwników.
Aha.
A.
Zombiak przebrany za klauna.
Jezu, ale nie mogę sobie celnąć tym magnumem.
O, tu są pilsy.
Idę do was. Coś tu jest po drodze w tych pomieszczeniach?
No właśnie tak zerkam, znalazłem tabletki.
Jakie niebieskie?
Nie.
Nie, a chcesz sprawdzić?
Nie.
<laughs>
Idzie z tyłu cała horda. Uwaga.
O, i Charge'a widzę.
Oj, kurczę.
Ciągnij mnie językiem!
Już idę, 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 widzę, widzę, widzę.
Gdzieś. A tu.
Już widzę Deseo, już
Jest na mnie.
Dobra, widzę.
widzę, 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 widzę.
Biegnę.
Kurde, przeładowywuję brak.
Orient jest Orient. <laughs>
Nie, nie umiem z tej broni korzystać. Masakra.
No, póki co mamy słabą. Na chwilę obecną. Dobra, tu jest lepsza broń, chodźcie tutaj.
Masz coś ciekawego?
Lepsza snajperka i...
Czekajcie, tu są pilsy, tu...
Pokaż to. O, to może być dobre, no.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
Rurobomba, okej. Mam to brać?
Aha, tam.
O, to będzie dobre.
Rurobombę?
Tak, ruro bomba jest dobra.
To jest super. Super to jest.
I co to za broń?
O Jezu, idą, uwaga, tam.
O! No, dużo lepsza, dużo lepsza.
Mhm.
No nie?
Tak, jest zdecydowanie lepiej.
Ała.
Na kogoś ktoś coś
O, gdzieś tutaj.
Coś, no.
wskakuje.
Dobra, załatwione.
Boomer, dobra.
Super.
Czat. To mi się lepiej tym.
Dobra, idziemy na... O, tank, tank, słuchajcie.
Ma większy... O kurde.
Frodo, rzuć w niego tę żegowinę. Aha, dobra, to już nawet nie musisz. Szybko.
No, on był sam, więc spoko, nie?
Nie, bo jak jest na hardzie, to słuchajcie, to taki pryszcz.
Ten po naboje jeszcze.
Tu jest kanister, ale nie wiem, czego bierzemy, czy nie.
Tu są pilsy.
A, tam jesteście.
Czekajcie, bo desełko kuleje, może... Czekaj, ja mam pilsy, ale ja mam pilsy, mogę dać pilsy, desełko.
Ulecz się.
Ale to czekajcie, ja muszę jakoś się uleczyć. Ja nie wiem jak... O, czekaj.
No.
No już prawie...
O, właśnie.
Uwaga! Coś słyszę.
Czekajcie, jak się leczy?
O. Na dachu pewnie, ja wam mówię.
Tak, ja niestety
Nie.
No jak trzymasz już tę rzecz, to tym samym przyciskiem, co
nic nie słyszę.
Nie, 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 absolutnie.
atakujesz. A innym?
Mhm.
O.
Uuu.
Uwaga, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. No. Ja go widziałam, ale nie zdążyłam go ubić.
A ja go słyszałem, no.
Tu jest młotow.
Jakieś drzwi.
Mołotow jest? Gdzie?
No tu.
O, dobra, to ja go wezmę.
A to co to jest?
Rurobomba.
A dobra, wezmę to.
Tu jest jakaś broń? Nie, nie biorę, to są też shotguny bez...
Tu, tak. Tu są strzelby. Mhm.
O Jezu.
O, ten.
Pilsy chyba tam są. No to są chyba pilsy, ale...
Kurde. Nie przejdę. A jest z tej strony i z tej. Pas.
W sumie wszyscy wszystko mamy.
Sorry!
Auć!
Przepraszam.
Jaram się.
Bo strzeliłem chyba w ten kanister.
Frodo, łyknij sobie pilsa i weź sobie tutaj nową paczkę. Tutaj masz.
Gdzie ja mam pilsa?
Ja też mam pilsy jak coś.
A, tu mam.
Tu sobie weź. Frodo, Frodo, weź sobie stąd. Przydadzą ci się.
No. Dzięki. To co to jest? Jakiś... A, siekierka.
O nie, o nie. Słyszałem coś złego.
Dobra, już po nim.
Okej.
Ale powiem wam, że ta pierwsza kampania była średnia. Te kolejne są dużo lepsze według mnie.
<clears throat> Tak, jakoś... <gasps>
O kurde, ale mnie wywaliło w kosmos.
No, pięknie poleciałeś.
Przy tej pierwszej się wynudziłem, powiem.
<laughs>
Pomimo, że powtarzaliśmy ją kilka, kilka razy. Dobra. Nie, akurat Wesołe Miasteczko ma taki fajny klimat.
Tutaj też coś jest, jakby ktoś chciał.
Żywe trupy pasują do Wesołego Miasteczka.
No, pasują, pasują.
No.
Ogólnie do horrorów <laughs> jakoś wesołe miasteczko pasuje.
Tak. <laughs> Oj, z tyłu, słuchajcie, z tyłu mamy brygadę.
A, z tyłu rzeczywiście idzie horda, no. Czy nie? Taka jakaś mała fala, nie?
Mhm. No, malutka.
O nie, o nie, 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 nie. Weźcie go!
Gdzie ty jesteś?
Dziękuję.
Dobra. O kurczę, amunicji już nie mam, ale szybko się zużyła.
Tędy? Idę za tobą.
Tak, za mną, za mną, chodźcie.
Jezu, aż mi się przypomniało dzieciństwo, te samochodziki, ja pierdzielę.
Ale nie w takich klimatach.
No nie, no nie w takich, ale w sensie patrzę na te karuzele wszystkie, nie?
Mhm.
Aż bym pojechał, słuchajcie, do Energylandii.
Kurde, nie mam już...
O, no nigdy nie byłem.
Nigdy tam nie byłem.
Nigdy nie byłem.
Ja też tam nigdy nie byłem.
Mój syn był, bo z moją znajomą, jak jechała ze swoją córką, mówię, a to, bo było tak, nigdzie wtedy nie jechał na wakacje, to było rok temu.
Frodo, tu pilsę masz.
I podobało mu się?
Bardzo mu się podobało. No i ja go puściłam z nimi, że jest wypas.
Co to za broń?
Mhm.
O fuck!
Jackie, Jackie.
Są tu...
Łyknij sobie tabletki jeszcze raz, Frodo.
Są tu gdzieś naboje?
Tak, tu strzelba jest.
Jezu, jaka tu jest ciemnica.
To jest lepsza strzelba.
No tego nie mogę zabrać. To mogę wziąć, ale to jest... No to jest ten shotgun beznadziejny.
Nie, nie ma tu chyba amunicji.
Ale już nie mam nic innego. A to co to jest?
Dobra.
A jakaś katana.
Trzymaj. No to już ja sobie wezmę.
A to jest w ogóle drogowskaz taki chyba, nie?
Ja
Tak, tędy idziemy, tak.
Taka strzałka.
Ten znak pokazuje, że tam powinniśmy iść.
Uuu, a tu coś leży, co? A nie, dobra.
mam jakąś broń. Mam kozika tylko.
O fuck.
O, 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 o.
Żygowiny.
O, kwaśny refleks. Mhm.
Ale to Deseo zawsze ma kwaśny refleks.
O!
Lepszy kwaśny refleks niż reflux. <laughs>
<laughs>
Dokładnie. A co to jest ten kwaśny refleks? O co to chodzi?
<laughs> O, czekajcie.
No dostałaś osiągnięcie, bo zabiłaś tego, no,
Tego Spitera,
Aha.
żygającego.
tak.
Aha.
Bo to chcę. O, to chcę.
Ale desełko już nie ma cofek, więc...
Nie, nie, nie.
Nie masz zgagi?
Już jest okej. Nie mam, właśnie nie mam. Jest ideololo.
O, naboje.
<laughs> Tutaj macie pilsy, jak chcecie.
Już mam.
I...
Nie, ja w ogóle nie wykorzystałem tych... Mogę komuś dać te pilsy, no.
Ale wiesz co, tutaj mamy pod dostatkiem.
A, okej, no dobra.
O. Jesus. Co wy tam robicie na górze? Mógłbym wejść, jestem aż tak gruby.
Płomianą imprezę tutaj mamy, jak na razie.
Tam na dachu w ogóle.
Mhm.
Pokaż, aha.
Dobra, oła. O, tutaj kolejny karnister.
A tu da się przejść dalej chyba jeszcze.
Przyda się. Tak, tutaj tędy idziemy.
A, ale tu nic nie ma, okej.
Przydałyby się naboje.
<gasps> No ktoś... Uff! Jak tam wrócić na górę?
Czy ja cię zepchnąłem?
Znaczy, tak w sumie, nie wiem, chyba sam się zepchnąłem.
Gdzieś tu Chargera słyszę. Aha. Dobra, zaczekamy na ciebie.
Nie pamiętam jak wrócić. A, tu, dobra. Ja pierdzielę, ta postać ma jakiś problem. Egzystencjonalny.
Czekamy na Torgusa.
Jestem.
Dobra. I słuchajcie, mała przyjemność. Ała, ała. Nie, to nie jest jeszcze ta przyjemność.
O nie, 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 nie.
Słuchajcie, mamy tutaj zjeżdżalnię. Kto zjeżdża?
<gasps> Ja chcę.
Oj, jak fajnie.
Ja chcę, ja lecę.
Gdzie?
No tutaj.
Szkoda tylko, że nie ma naboi, żeby z czym tu lecieć.
Ale nie można było ślizgu takiego zrobić.
O, ty.
Ui!
Dawać naboje.
Na pochybel.
Uwaga, grubas.
O nie, bo boomer mnie obrzygał.
Jezu.
No i teraz tym gównem będę strzelać.
Kuźwa. O nie, uważajcie, bo tu się zadziały dziwne rzeczy. Dobra, rzucam tam bombę jeszcze.
Dobra, ja rzuciłem Mołotowa. Ups.
Gdzie ta bomba się... Ja nie wiem, gdzie ona jest.
Dobra. O, coś tu mamy jeszcze. O, jest Mołotow, dobra. Weźcie, moi drodzy, tą paczkę. Ktoś, kto nie ma apteczki. Dobra, Frodo. I wiesz co, na razie jej nie otwieraj. O, to nam się przyda.
Dobrze.
O, apteczka jest.
No właśnie, apteczka tu jest.
Kto nie ma apteczki? Chodź, Deseo, weź apteczkę. Ona nam się przyda.
Uwaga! Aha, dobra. Tam jesteście, o Jezu.
Chyba po schodach, nie? Tu.
Tak, po schodkach. Do góry.
<gasps> Chodźcie, chodźcie za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną.
A, za tobą, okej.
Dobra.
Bronie i naboje jakby...
Znowu apteczki? Masakra, jak nam srają
Naboje.
O, naboje
tym.
Dobrze, dobrze, naboje są.
nareszcie.
Dobra, ja cię uleczę.
O, właśnie tak.
Stój, Frodo.
Znowu słyszę, że coś jęczy.
Powiem wam, że naprawdę.
I to będzie chyba
No coś, no witch.
Witch?
Witch. Mhm.
Uważajcie, nie wychodźcie.
O fu. Mhm.
<laughs> No fu.
<laughs>
Kto tam się spierdział? Kogoś już ciśnie, słuchajcie?
To był reflux.
<laughs> Kogoś ciśnie?
Ja się nie odzywam. <laughs>
No, jęczy, jęczy ta zdzira.
O, wiedźma tu jest. Dobra, ja postaram się ją załatwić.
No mówię.
Aha, dobra.
Jezu, tędy.
Ale ona tu wejdzie?
Dobra, może wejść, ale już załatwiona jest.
Okej.
Dobra, zejdźmy.
Już niedługo przeładowywuję.
Tak, i tutaj, słuchajcie, czeka nas mały rush, ponieważ musimy włączyć tak prąd, tak?
Włącz prąd, okej.
I otworzy się bramka. Niestety z bramką też włączy się alarm.
Coś leci, coś słyszę.
I wtedy przyjdzie dużo.
Tak? Tak.
Uwaga!
I oni cały czas będą na nas napierać.
No.
I musimy być w ciągłym ruchu.
Kolejny. No dobra, no to już.
No to...
To takie musicie być na start gotowi, dobra?
Ale... Mhm.
I prosto za mną
Mhm.
Mhm.
I biegniemy, no dobra.
pójdźcie. Mhm. Gotowi?
No to go. Mhm.
Dobra.
Tak, tak.
No.
Dobra. Otwiera się bramka.
Aha, to tu, okej.
Dobra. Dobra.
Tak, i tędy musimy pójść. Dobra, i chodźcie.
No nie mogę się ruszyć.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ja rzucę tutaj mołotowa na nich. Dobra. Ładnie.
O fuck.
O, Spitter.
Słyszę coś.
Patrzcie, rzucił się na mnie.
Od tylca, no już, dobra.
Już, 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 już.
Czyli tu się nie rozdzielamy, tak?
Ulecz się, ulecz się.
Tak, tylko nie wiem, jaki cel jest.
No
Nie, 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 nie musimy.
Ja też nie wiem.
Nie, cały czas musimy iść w ruch.
muszę najpierw mieć czystą drogę, żeby się...
Wyłącz karuzelę jest napisane.
Ale tu... Mhm.
To idziemy, tak?
Tak, cały czas musimy iść. Tylko poczekajcie na Deseo, bo ona musi się uleczyć.
No nie, nie wiem, czy mi pozwolą.
No, to będzie
Dobra, ja cię
Dobra,
ciężkie.
osłaniam.
dobra.
Dobra.
No tu się włącza, chodźcie. Tu jest.
No wam się na pewno pokazuje ten znacznik. Aha, dobra.
No ja już kliknę to. Jest, już.
Okej. I idziemy dalej, idziemy dalej.
Kurde.
Ale nie mogę stąd wyjść. Dobra.
Jezus, ile tego tutaj. Chodźcie szybko.
No idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra.
Nie mogę, zablokowałam się.
Ale z przodu też.
Kurde, przeładowywanie.
Ej, tunel miłości, kuźwa, widzicie to?
Tak, idziemy do tunelu miłości, tak.
O!
<laughs> Tunel miłości. Desełko, chodź tutaj. <laughs>
<laughs>
Ej, gdzie ja jestem?
Daj buzi, buzi.
<laughs>
Dawaj, chodźcie tutaj.
Słuchaj, no fani za tobą biegli. <laughs>
Nie, to nie było takie złe.
Boże.
Kolejka górska. O!
No teraz jesteśmy tak, teraz jesteśmy w tunelu miłości.
Ja muszę sobie nalać piciu.
<laughs>
Dobieramy się w pary. <laughs>
Okej.
Wszyscy będą Deseo biedną rozrywać.
Tak.
<laughs>
Deseo, wybieraj.
Nie no, zawsze możecie witch też.
Tak.
Nie, Desełko może wybierać.